Dlaczego ludzie nie czytają? Po co w ogóle czytać? I jak robić to efektywnie? Tego się dowiesz, oglądając ten film. Cześć wszystkim! Z tej strony Bartek. Bardzo się cieszę, że tutaj ze mną jesteś. Dzisiaj porozmawiamy sobie szczerze o czytaniu. Dlaczego ludzie nie czytają, po co w ogóle czytać i jak robić to efektywnie. A więc jeżeli jeszcze tego nie robisz, kliknij w czerwony przycisk subskrybuj, który jest pod filmem, będziesz otrzymywał powiadomienia o nowych filmach. A więc co? Zaczynamy! Mam wrażenie, że zdecydowana większość społeczeństwa nie czyta książek. Zastanawiałem się, dlaczego tak się dzieje i moim zdaniem powód jest bardzo prosty. Można zrzucić winę na nasz obecny system edukacji z tego powodu, że ludzie nie czytają tych książek, które w szkole są obowiązkowe, wręcz czują do nich niechęć i nienawiść, bo te książki są nudne, grube, no i co najgorsze, ktoś ci każe je przeczytać, a wiadomo, że jak ktoś coś ci każe, to będziesz stawał oporem, żeby tego nie robić. Ja sam po sobie wiem, jak to u mnie wyglądało. Wychodząc ze szkoły średniej miałem na koncie przeczytaną chyba jedną książkę o psie, który jeździł koleją, czyli bardzo słaby wynik. Natomiast to się zmieniło, o czym za chwilę Wam powiem. Później się dowiedziałem od kogoś mądrzejszego ode mnie, że wcale nie muszę czytać tych książek, które ktoś mi narzucił. Mogę czytać jakie chcę książki i okazało się, że są na świecie książki, które mnie interesują, czyli jest tematyka biznesowa, jest rozwój osobisty, jest masa różnych tematów, dzięki którym można poszerzać swoje horyzonty. W tym roku wyznaczyłem sobie cel, że przeczytam przez cały rok dwanaście książek, czyli jedną książkę miesięcznie. Mamy wrzesień, czytam jedenastą książkę, więc idzie, bym powiedział, nawet bardzo dobrze, zwłaszcza jak na człowieka, który po szkole nie czytał i musiał nauczyć się czytania na nowo. Wychodząc ze szkoły, większość z nas ma poczucie, że czytanie jest niepotrzebne, że jest nudne. Wcale się nie dziwię. Wciskano w nas książki, które były nieciekawe, nie wnosiły żadnej wartości do naszego życia, a tylko przez nie niepotrzebnie się stresowaliśmy, bo zawsze później po nich był sprawdzian, na którym trzeba było ściągać, bo się nie przeczytało danej książki. Chciałbym zainspirować Was do tego, że te przekonanie można zmienić, że czytanie wcale nie musi być nudne, że może być bardzo fajne i możesz czytać co tylko chcesz i co Cię interesuje. Jeżeli masz już takie nastawienie, to bardzo się cieszę. Możesz udostępnić ten film osobie, która ma z tym wyzwanie, a dzięki temu może ona zacznie czytać. Pisz proszę w komentarzu, Czy Twoim zdaniem szkolne lektury mają sens? Jeżeli twierdzisz, że nie, to powiedz, co byś zmienił, tak aby go miały, ok? Moim zdaniem czytanie to jedna z najlepszych metod przyswajania wiedzy. Spójrz na to z tej perspektywy, że jakiegokolwiek byś nie miał wyzwania, z czymkolwiek nie miałbyś problemu, to prawdopodobnie ktoś już wcześniej miał też takie wyzwanie i napisał o tym książkę. Wystarczy tylko poszukać, przeczytać i masz rozwiązanie podane na tacy. Mówił też o tym kiedyś taki znany aktor Will Smith, zacytuję: nie ma takiego problemu, który mógłby mieć, a którego ktoś wcześniej już nie rozwiązał i nie napisał o nim książki. Dlatego kluczem do życia jest czytanie. Czytanie poszerza zakres naszego słownictwa, pomaga nam w tym, aby poprawnie zapisywać wyrazy, uczy nas też gramatyki. Dodatkowo, co jest moim zdaniem najistotniejsze, poszerza nasze horyzonty i kształtuje osobowość. Książka kosztuje zazwyczaj trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt złotych. Wiadomo, znajdziesz książki, które kosztują nawet kilkaset złotych, ale mówię tutaj o cenie takiej mniej więcej rynkowej, więc zadaj sobie pytanie, czy to jest dużo pieniędzy. Moim zdaniem nie, bo ja sądzę, że inwestycja w siebie to najlepsza inwestycja, bo to, co będziesz miał w swojej głowie, będzie z tobą już do ostatnich chwil, do ostatniego dnia. Jeżeli nie wiesz, co czytać lub chciałbyś się dowiedzieć, jakie książki ja mogę Tobie polecić, napisz proszę o tym w komentarzu, a przygotuję taki film. No dobra, ale jak efektywnie czytać? Moim zdaniem ważna jest konsekwencja. Ja sądzę, że najlepiej zacząć od czytania jednej, dwóch, trzech stron dziennie, ale robić to każdego dnia, bo dzięki temu wypracujesz sobie nawyk. Ja osobiście wypracowałem sobie taki nawyk, że minimum piętnaście minut dziennie czytam. Zawsze robię to przed pracą, do porannej pierwszej kawy i fajnie też się nastrajam dzięki temu na cały dzień. Zdarza mi się tak, że w weekendy czytam trochę więcej, ale przyjmijmy te piętnaście minut każdego dnia. Jak sobie to policzymy razy siedem dni w tygodniu, jest to godzina czterdzieści pięć, a więc zaryzykuję stwierdzeniem, że te dwie godziny tygodniowo czytam. Nie wiem, czy to dużo, czy to mało. Moim zdaniem sporo, bo to są dwie godziny tak naprawdę pracy nad sobą i dwie godziny poszerzania horyzontów. Podejdź do tej sprawy też trochę inaczej. Te piętnaście minut dziennie pomnóż sobie razy trzysta sześćdziesiąt pięć dni. Daje Ci to łącznie pięć tysięcy czterysta siedemdziesiąt pięć minut. W przeliczeniu na godziny dziewięćdziesiąt jeden godzin czytania.
Nie wiem, czy to Twoim zdaniem dużo, czy mało, natomiast wiem jedno, jeżeli każdy z nas poświęciłby dziewięćdziesiąt godzin rocznie na czytanie, świat byłby zdecydowanie lepszy. Jeśli czytanie połączymy z zaznaczaniem wartościowych treści plus robieniem notatek, dzięki temu kilkukrotnie możemy e, przyspieszyć nasz rozwój, bo będziemy zapamiętywali jeszcze więcej. A jak już Ci się wkręci czytanie na dobre, możesz zrobić tak jak ja, czyli zrobiłem sobie plik w Excelu, który nazywa się Lista książek do przeczytania i zapisuję tam wszystkie książki, które usłyszałem gdzieś, na przykład w jakimś filmiku, jakiś znajomy polecił i tak dalej, i tak dalej. I tam sobie zapisuję tytuły, kiedy przychodzi odpowiedni moment, książkę sobie zakupuję, albo na przykład jak ktoś chce mi kupić prezent na urodziny, wysyłam mu tytuł i dzięki temu e, wiem, co czytać. I tę, tą listę mam tak długą, że na kilka lat do przodu spokojnie ich mi tam wystarczy. Wyzwanie tygodnia będzie bardzo proste. Poszukaj w swoim domu książki, którą chciałbyś przeczytać. Jeżeli takiej książki nie masz, to udaj się do biblioteki lub zamów sobie z internetu lub zamów sobie w wersji P D F. Taka opcja też jest, będziesz mógł czytać bezpośrednio na telefonie czy na komputerze. I zacznij czytać. Może to być nawet jedna strona dziennie, ale postaraj się robić to każdego dnia. Ważna sprawa. Zalecałbym Ci, żebyś czytał książkę, która w jakikolwiek sposób Ciebie rozwija. Nie wiem, jakie, jakie tematy Ciebie interesują. Na pewno znajdziesz coś, dzięki czemu będziesz stawał się lepszy. Napisz proszę w komentarzu, czy chcesz, żebym przygotował film o książkach, które zmieniły moje życie. Zostaw proszę kciuka, jeżeli film Ci się podobał. Udostępnij go proszę swoim znajomym, takim osobom, którym może on się przydać. I kliknij w czerwony przycisk subskrybuj, który jest pod filmem, a na bieżąco będziesz otrzymywał powiadomienia o nowych filmach. Zachęcam Cię też do tego, żebyś sprawdził inne filmy na tym kanale, a nowy film ukaże się w niedzielę o godzinie dwudziestej. A więc co? Życzę Tobie pięknego tygodnia, do zobaczenia, cześć!